Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jurka, miałeś wstawić wieszak do pokoju.
Wiem.
Jaki by tu kolor dzisiaj wybrać? Hmm, to są ciężkie wybory. Nie mam zbyt dużo czasu, słuchajcie. Będę chyba w ogóle musiała przenieść Edka z drzemki do samochodu. Nie wiem. Ale przebieram się, trochę się ogarnę i zaraz wychodzimy z domu. Podjęłam męską decyzję, że zakładam to. Ja bardzo lubię te nasze t-shirty oversize'owe i w ogóle no, mi się bardzo też podoba ten kolor i ta muszelka tutaj, to wszystko jest taka bardzo delikatna, no piękna. Ostatnio, słuchajcie, wiele z Was pytało o ten biustonosz. To jest Etam. Bardzo go lubię, po pierwsze za to, że nie odstaje pod t-shirtami, a po drugie lubię go również za to, że jest w takim ciemnym kolorze. Ja jestem dosyć opalona, w sensie mam taką karnację po prostu troszeczkę bardziej oliwkową i dla mnie wszystkie te staniki cieliste są po prostu za jasne i to brzydko wygląda. A ten ma naprawdę piękny kolor, właśnie taki delikatnie opalony. Dobra, ubieram się. O, i założę sobie moje kolczyki piękne, miętowe. A w ogóle to nie pokazywałam Wam mojej bransoletki, dostałam od męża z napisem mama. Słuchajcie, ja mam generalnie wszystko, absolutnie wszystko uprasowane. Piękne po wczorajszym nagrywaniu. Bardzo mnie to cieszy. Powiem Wam, słuchajcie, co jest najgorsze. Najgorsze jest to, że Edek śpi i ja będę musiała go obudzić z drzemki za chwilę, bo spóźnimy się do fryzjera. Zawsze tak jest po prostu, że jak nic nie mamy, to on wstaje po godzinie, a jak gdzieś jesteśmy umówieni, jedziemy i w ogóle, to nagle śpi dwie i pół. Niestety nie mogliśmy tego fryzjera ustawić, bo Tania, siostra w ogóle cioteczna Jurija, ponieważ jedziemy do siostry ciotecznej Jurija, wolna była tylko trzynasta trzydzieści, więc pomyślałam sobie, dobra, no raczej będzie okej. Trochę na ryzyku, no ale powinno być dobrze. To nie jest dobrze, ale jakoś to będzie. Ja, słuchajcie, sobie szybko robię makijaż, bardzo szybko. Paletką z Paese stwierdziłam, że sobie przetestuję. Wszystko jednym pędzlem, nie bierzcie ze mnie przykładu. Powinniśmy generalnie za pięć minut wyjść, a Edek śpi. Idę go budzić. No niestety muszę go obudzić. Nie będzie szczęśliwy z tego powodu, no ale trudno, takie życie. Dobra, moi drodzy, udało się. Edzio wstał sam. W świetnym nastroju, także super. Ja szybko się ogarnęłam, spakowałam jego torbę i lecimy do fryzjera.
Kocham cię.
Mm. Ja też cię kocham. Ostrożnie leć, daj znać, jak dolecisz.
Kluczyki.
O której masz samolot?
No, będę, będę dobrze pilno- e, lecieć.
No, o której masz samolot? O osiemnastej.
Tak.
Dobra, to buziaczki.
No to pa.
Pa! My cię też. Dzień dobry! Słuchamy sobie z Edwardem Latino. Edward słucha innej muzyki z mamą i innej muzyki z tatą. W Puciu, w jednej z serii do nauki mówienia, jest właśnie ym, jedna taka scena opisana, jak Pucio jest u fryzjera i pani fryzjerka robi ciach-ciach. I Edzio wie, że ciach-ciach to znaczy, żeby coś przeciąć, więc cały czas mu teraz mówię, że jedziemy zrobić ciach-ciach na włosy. Łukasz i Tati ostatnio nam powiedzieli, że jak Pierwszy raz dziecko idzie do fryzjera, to jak wychodzi od fryzjera, to jest tak, jakby było rok starsze. <laughs> Że jest po prostu plus sto punktów do bycia poważnym. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak Edziulek będzie wyglądać. Fajnie, że jedzie do cioci swojej, którą zna, którą bardzo lubi, bo wydaje mi się, że na pewno przebiegnie to o wiele fajniej. Słuchajcie, wchodzimy. Czuprynki. Edek już został przejęty przez ciocię.
Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do. When the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me out. We don't need someone to feel alright. Let's do the streets on Monday. Let's call your exes.
Jesteśmy po fryzjerze. Super był Edzie, był bardzo dzielny, bardzo mu się podobało. W ogóle super salon, nazywa się Czuprynka, bardzo wam polecam. Super w ogóle podejście do dzieci, nie tylko nasza Tania, ale wszystkie panie, które tam były, naprawdę rewelacja.
I know it's hard sometimes to believe it, that you deserve more. Let me say it. Oh, quit the job you hate and love the ones you love. 'Cause have you ever really thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do. When the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me.
Zjedliśmy obiadek z Edziem i teraz jedziemy do Galerii Młociny, bo byliśmy niedaleko. Dlatego, że jutro jest Dzień Dziecka i Dzień Dziecka spędzamy z moją przyjaciółką i moją chrześnicą i mam już prezent dla Nikoli, mam dla niej sukienkę, ale ona teraz bardzo lubi sukienki. Chciałam jej kupić jeszcze jakąś, może jedną, ale w Zarze nic nie było. W sensie w Zarze była dosłownie jedna sukienka, która mi się podobała. Także stwierdziłam, że pojedziemy do Primarka. Ja wam powiem, że szczególnie teraz, jak e, ubrania są w sekundę brudne i zniszczone, to raczej wybieram sieciówki, dlatego że po prostu widzę, jak szybko się z tego wyrasta, jak szybko to wszystko się niszczy i szkoda mi kasy. Ostatnio kupiłam Edziowi bluzę, słuchajcie, w Zarze. Kosztowała chyba siedemdziesiąt złotych i dosłownie założył ją raz i wylał na siebie cały jogurt jagodowy. I niestety to się nie doprało. Próbowałam na wszystkie sposoby, zareagowałam szybko, ale dupa.
Edzie dostał prezent taki od cioci. Możesz to wziąć, kochanie, i tu otwierasz. Zobacz, tutaj możesz otworzyć, tu są rzeczy. To jest taki zestaw do wody, myszko, wiesz? Dostaliśmy również dyplom. Zobaczcie. Moje pierwsze ciach. I tutaj są włosy Edka. Ciach, ciach. Ale super. To oczywiście na pamiątkę zostaje. Ja gromadzę dla Edzia takie rzeczy i ja też piszę dla Edka różne listy i zamierzam mu to dać, jak będzie starszy. Także na pewno dorzucimy ten dyplom właśnie tam. Tak sobie teraz pomyślałam, bo wróciliśmy z Edziem z piłki, że będzie mi brakować też, słuchajcie, tego, jak się stąd wyprowadzimy. <laughs> Poczekajcie. Będzie mi brakować tego, że dosłownie wszyscy nasi sąsiedzi mają dzieci i to małe dzieci w podobnym wieku, od siedmiu miesięcy chyba tam do dwóch lat. I po prostu często jak wychodzę na dwór z Edziem przed dom, no to na naszej, powiedzmy, uliczce jest, są też inne dzieci i wszyscy mogą się razem bawić i tak dalej. To jest naprawdę fajne i tego będzie mi trochę brakować, chociaż myślę, że w naszym nowym miejscu, gdzie będziemy mieszkać, też będzie trochę dzieci i... Grubo, Edek, poczekaj. Myszko, a ty jakieś porządki w szufladach zaprowadzasz? Może ktoś potrzebuje, żeby poukładać, bo Edward chętny do układania. Wszystko teraz z powrotem musisz pochować. Super. Sam. Ja ci nie będę pomagała, oczywiście, to wszystko sam. W tej szufladzie panuje już taki mm, nieład. To dla mnie. Dziękuję bardzo, bo i tak Edek bardzo lubi wyciągać rzeczy i w tej szufladzie też nie ma niczego ostrego i zawsze tego pilnujemy, bo on po prostu bardzo lubi wyciągać z tej szuflady przeróżne rzeczy, szczególnie tego typu przybory kuchenne. Edzie śpi, a ja sobie zrobiłam taką fajną miksturkę, to znaczy tak mi się wydaje, że to będzie fajne. Hibiskus, jaśmin, zielona herbatka, sencza. Mm, o Boże, jaki jaśmin super, ale pyszna. Prze, prze, pyszna.
Dzisiaj, słuchajcie, lecę na dwie patelnie. Zrobiłam Edziowi jogurt na bazie kefiru, awokado i miodu, tak żeby sobie mógł zjeść na deser albo po prostu na drugie śniadanie. Tutaj Edziulek sobie je sam jesz, tak? Omleta z pesto, bazyliowym, pomidorami, ziołami i serem. A tutaj mam już przygotowaną masę na pancake'i, dorzucę do nich morelkę i borówkę i to będzie na drogę, na wynos, bo dzisiaj robimy wycieczkę. Także dzisiaj rano produkcja trzech posiłków, ale wolę sobie zrobić już te trzy posiłki teraz, tak żeby na Edka drzemce móc być przy kąpie, bo dzisiaj premiera Moodie. Także lecę teraz, ogarnę pancake'i i będzie wszystko gotowe. Tak wygląda moja masa na pancake'i. Jest tu mąka pełnoziarnista, mleko, awokado. Dzisiaj jest bez banana wszystko i po prostu czyszczę lodówkę. Musimy jechać też potem na zakupy, bo jutro niedziela. A mam już jakieś totalne resztki, także wykończam resztki. Edzie na drzemce. Ja cała spocona, <laughs> bo już właśnie jest jakieś piętnaście minut po premierze. Było tyle osób na stronie, że yy, mamy jakieś hardkorowe przeciążenia, mimo tego, że informowałyśmy o tym, że będzie pewnie dużo osób na stronie i wszystko miało działać, to niestety nie działa tak jak trzeba. Już zgłosiłyśmy wszystko, administratorzy nad tym pracują. Ja, słuchajcie, nawet nie wiem, czegoś najwięcej sprzedało. Ja się nawet jeszcze nie zalogowałam do systemu, bo e, właściwie już za pięć były przeciążenia i e, cały czas wszyscy do mnie pisali, także ja jedyne co robię teraz, to siedzę i odpisuję wam na wiadomości, bo generalnie to nie jest tak, że strona nie działa, działa, tylko po prostu wywala, wyskakują errory i tak dalej i da się zrobić to zamówienie, tylko po prostu trzeba non-stop wchodzić, odświeżać i tak dalej. Wy jesteście zestresowane, że wam przypadną ciuchy, które macie w koszyku. One nie przypadną, ale dobra, po co wam to mówię, wy i tak to oglądacie. <laughs> Jak już jest po, po zawodach, że tak powiem. Jezu, ile wiadomości! <laughs> Dobra, nie mam czasu nawet tutaj gadać do was, bo muszę wam odpisywać. Jak was kocham po prostu, dziewczyny, wy piszecie na Moodie do mnie, e, komentujecie pod filmem. No, na pewno jest rekord zamówienia, nawet nie wiem ile, ale update. Część rzeczy już jest wyprzedana, jestem w takim szoku. Ja w ogóle czytam od was wiadomości, chce mi się płakać, e, jestem zestresowana.
Jestem zła trochę, że ta strona się tak na początku ym, errorowała, ale jest już wszystko dobrze. Bardzo szybko to zostało naprawione, mimo tego, że my to zgłaszałyśmy, że będzie premiera i że może być więcej osób. No niestety, no czasem tak jest, ale mm, najważniejsze, że ten błąd naprawdę został naprawiony szybko. Co nie zmienia faktu, że wyprzedało się już część rzeczy, ja nawet nie wiem, które, jak mam być szczera. Zaraz się zaloguję i popatrzę. Yy, jestem w szoku. Jest, słuchajcie, dwa razy więcej zamówień niż przy ostatniej kolekcji na naszej stronie internetowej. Yy, muszę zobaczyć w ogóle, ile było osób yy, w piku. Jestem szczęśliwa bardzo. <laughs> Bardzo, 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 naprawdę. Idę, słuchajcie, pakować prezenty dla mojej chrześnicy, bo Edzio wstaje z drzemki i jedziemy dzisiaj do mojej przyjaciółki z okazji Dnia Dziecka. Mamy zaplanowany weekend um, atrakcji, ale główna atrakcja będzie jutro, bo stwierdziłam, że dzisiaj pewnie wszyscy będą w parkach, w parkach rozrywki i tak dalej, a my jutro zaplanowaliśmy sobie atrakcję z okazji Dnia Dziecka i będzie to wycieczka na farmę alpak. I nie tylko, bo tam są też różne zwierzątka, alpaki cudaki, tak się nazywa to miejsce. Zrobiłam nam tam rezerwację, jedziemy z Edwardem, jedziemy z moją chrześnicą, z Asią, a dzisiaj jedziemy do mojej przyjaciółki i do mojej chrześnicy do domu. Wiem, że Ola przygotowała już basen. Nie wiem, czy będzie na tyle fajna pogoda, żeby się kąpać w basenie, ale spakuję Jewi wszystkie rzeczy. I co? I będziemy po prostu sobie spędzać czas dzisiaj w ogródku razem na spokojnie, bo dzisiaj podejrzewam, że wszędzie będzie młyn po prostu. Edek chyba wyczuł, że mama będzie teraz w emocjach i będzie zaabsorbowana pracą, bo śpi długo, bardzo już, słuchajcie, <laughs> poszedł spać około jedenastej trzydzieści. A jeszcze, słuchajcie, a propos ciuchów, to pokażę Wam, co kupiłam w Zarze dla mojej chrześnicy, bo chyba wczoraj Wam pokazywałam z Primarka zamówienia, ale spójrzcie na to, w Zarze były tak ładne rzeczy. Taki t-shircik różowy w, no, w różne tam owocki. Dodatkowo takie shorty. Dodatkowo taki t-shircik. Dodatkowo taka sukienka. Ja zaszalałam, ja zadzwoniłam do mojej przyjaciółki i powiedziałam, że coś mi się podklejało po prostu w głowie, jak weszłam do Zary i zobaczyłam te wszystkie rzeczy. Takie spodenki. Fajne, co? Taki piękny lilowy kolor. W ogóle ładny komplet taki z tego porobiłam, że wiecie. Ten t-shircik tu, to nie duchy jak coś, tylko to kot wchodzi. Eee, a ten t-shircik z tym, o tak. I ta sukieneczka, no pięknie to wszystko wygląda. E, także mam nadzieję, że Nikoli się wszystko spodoba. Ja, słuchajcie, nie będę tego jakoś wybitnie pakować. To mi się mega podoba, tylko to będzie na nią za dużo. No ale trudno, no trochę za dużo pokupowałam, no. Kurde, masakra. Ale wiecie, co jest najgorsze, że nie wzięłam paragonu. Nie wiem, jakoś nie pomyślałam. Ale dobra, a jeszcze, jeszcze ostatnio jak byłam w sklepie, to kupiłam Nikoli taką sukienkę. Też mi się ona bardzo spodobała. Taki fajny letniaczek. Ja w ogóle bym chciała sukienkę w takim fasonie, wiecie?
Dzień dobry moi drodzy, mamy kolejny dzień. Wstaliśmy właśnie z Edziem. Wczoraj cały dzień spędziliśmy u Olgi. E, spędziliśmy po prostu dzień sobie z moją chrześnicą i z moją przyjaciółką. Edzio miał u nich w domu wesołe miasteczko. Dostał w ogóle super prezenty, pokażę wam zaraz. A potem pojechaliśmy na zakupy. Jak to nagrywałam, to Edek wylał miskę z wodą kota. I kot był taki głodny, że nawet się tym nie przejął i generalnie stoi w wodzie i je. <laughs> I ja tutaj zaczęłam wycierać obok niego, a on w ogóle jest niewzruszony i, i sobie nadal je. Ale wracając do moich placków, to wczoraj wyszły średnie. <laughs> Gotowanie to jednak nie jest moja mocna strona, więc dzisiaj stwierdziłam, że po prostu zrobię z przepisu. Miałam akurat serek wiejski. Wczoraj byliśmy na zakupach, więc mam już normalnie <laughs> całą lodówkę jedzenia. Także zobaczymy, robię z takiego przepisu, mam nadzieję, że to wyjdzie. Robię z przepisu, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym trochę tego przepisu nie zmodyfikowała, ponieważ dodaję owoce do tego. Edzio wczoraj cały dzień, słuchajcie, chodził i mówił nana, nana, bo na banan mówi nana. I chciał cały dzień banana. Nie było banana, więc jak dojechaliśmy do cioci Olgi, to od razu pierwsze co, to zjadł całego banana, <laughs> bo ciocia miała banany. Także wczoraj na zakupach zrobiłam dosyć spory zapas i dzisiaj będą placki z bananem, dodam jeszcze malinki i borówki. Dobra, no mam nadzieję, że to wyjdzie. Sprawdźmy to. Edzio wczoraj dostał dużo nowych książeczek, jeszcze potem byliśmy na zakupach i ja mu zrobiłam zapas nowych książeczek. On, słuchajcie, teraz codziennie wieczorem idzie sobie do swojego kazamatu, bierze sobie stąd jakąś książeczkę, po czym wchodzi na kanapę tutaj razem z książeczką i chce, żeby mu czytać. To jest tak urocze. To są nowe książeczki, myszka, wiesz? Tak, to są nowe. Ja mam czytać? Ja muszę ci zrobić śniadanko, wiesz? Ale możesz sam zobaczyć. No dobra, lećmy z tym. Co tu się robi? Tu się robi tak. Cały jogurt. Ty? Czekaj, zapalę sobie światło. Cały serek wiejski. A bez jajka? No a jak to się zlepi bez jajka? Dobra, mamy serek wiejski. Do serka wiejskiego dodajemy pół szklanki mąki. Strasznie dużo, albo może ja mam jakiś mały serek. Nana, chcesz troszkę nana? Blender wezmę, będę to blendować. Powiem tak, no nie są to najlepsze placki, jakie zrobiłam, jakie jadłam. No u nas w domu lepiej gotuje mój mąż. Coś chyba za dużo teraz mąki dałam. Ale Edek zjadł, no. Dojadł jeszcze trochę jogurtu, yy, banana i jest git. Ej, obczajcie, co on robi. On nauczył się, że kotek lubi, jak daje mu się jedzenie. I spójrzcie, wyciąga sobie teraz jedzonko kota i daje mu jedzenie. Tylko Edziu nie otworzyłeś saszetki, ale to może lepiej. Nie no, słodziak straszny. Za to moje śniadanko wyszło chyba lepiej. Niestety Edziowi nie smakuje to pieczywko, bo kupiłam pieczywko z kminkiem. Mi też tak średnio smakuje, szczerze mówiąc. Chciałam, żeby zjadł na drugie śniadanie to, co ja, ale pogardził chlebkiem. Zaraz zjem, ogarnę się, położę Edzia na drzemkę i powiem wam, jakie były plany, a jakie są plany finalnie.
Moi drodzy, Edziulek śpi. Ja wzięłam prysznic, umyłam włosy, ogarnęłam się. Zrobiłam pielęgnację, zaraz sobie zrobię bardzo szybki makijaż, wysuszę włosy. Czekam na Asię, która za chwileczkę tu będzie. I dzisiaj ogólnie był plan, że jedziemy na alpaki. Tak sobie to wymyśliłam, że z okazji Dnia Dziecka pojedziemy my i jeszcze moja chrześnica na alpaki. Edzio nigdy nie widział alpak i w ogóle on bardzo lubi zwierzątka, więc pomyślałam sobie, że to będzie super opcja. Znalazłam takie miejsce, nazywa się Alpaki Cudaki w Radzyminie. Zrobiłam tam rezerwację, ale dzisiaj dostałam wiadomość, że niestety moja rezerwacja jest odwołana, dlatego że prognozy pogody są takie, że będzie deszcz i w związku z tym miejsce będzie nieczynne i zwierzątek tam nie będzie. Nie wiedziałyśmy, co zrobić i moja Olga znalazła inne miejsce, gdzie również są alpaki i jeszcze jakieś inne zwierzątka, w ogóle jakieś tam takie, wiecie, atrakcje dla dzieci. Jak na moje oko niefachowe, to nie będzie padać. Yy, przynajmniej ja na to liczę, że nie będzie padać. I czekamy, aż Edzio wstanie i właśnie jedziemy wszyscy razem. Mm. To jest jakaś agroturystyka? Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa, tak szczerze mówiąc, ale zobaczymy. Muszę Edka ubrać w długie spodnie, na pewno jakąś bluzę i wezmę mu chyba nawet cienką czapeczkę, dlatego że dzisiaj jest tak, wiecie, dwadzieścia stopni. Zawsze tak jest, że jak są upały, a potem się tak, wiecie, troszeczkę ochłodzi, to nagle zakładamy jakieś grube rzeczy i zachowujemy się tak, jakby była jesień. Dobra, moi drodzy, pędzę na górę się ogarniać. Skorzystam sobie z okazji, że Edzio śpi i wypiję ciepłą kawusię. Ostatnio, słuchajcie, oglądałam jakiś odcinek na YouTube, nie pamiętam czyj, i ktoś powiedział, że każda prawdziwa vlogerka dodaje ujęcia, jak robi kawę. Jak na moje oko niefachowe, to nie będzie padać.
Właśnie jedziemy odebrać tatę z lotniska. Powiem Wam totalnie szczerze, że te cztery dni zleciały mi tak strasznie szybko. Nie wiem dlaczego, chyba dlatego, że właściwie nie pracowałam, bo jedyne co robiłam, no to nagrywałam i montowałam dla Was vlogi, ale nie realizowałam żadnych współprac. No wiadomo, dodawałam jakieś treści na profil Moodie, ale mm, ja sobie wcześniej przygotowałam wszystkie filmy i tak dalej, więc to była tylko kwestia tego wrzucenia i no i ten dzień premiery, no to też trochę było to pracy na Edzie Drzemce, ale tak poza tym, wiecie, no to spędzałam po prostu sobie czas z Edziem i było super. <laughs> I bardzo potrzebowałam w ogóle tych czterech dni i bardzo mi się podobało i spędziliśmy super czas i byliśmy w fajnych miejscach. Bardzo, bardzo tego potrzebowałam. Mam wrażenie, że Edzio też, bo tak jak Wam wspominałam, ostatni mój tydzień dosyć mało czasu spędzaliśmy razem, takiego fajnego czasu. Tyle co wieczorem poczytałam mu książeczkę i właściwie całymi dniami pracowałam. I strasznie moja głowa była rozbita pomiędzy byciem mamą a pracą. I muszę Wam powiedzieć, że o wiele ciężej zniosłam ten tydzień, tamten poprzedni psychicznie niż fizycznie. W sensie psychicznie było mi ciężko strasznie, a fizycznie jakoś ja mam wrażenie, że jestem cyborgiem i zawsze dam radę. Natomiast te cztery dni mi zrekompensowały wszystko i było super. Się bardzo cieszę. Nie to, że nie tęskniłam za mężem, tęskniłam, ale, ale bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że spędziliśmy taki fajny czas z Edziem. Widzisz tatusia? Jak idzie w czapce? Tata idzie. Wiesz? To tata idzie. Ale radość. Idziesz do taty?
Chodź.
Kochani, ja się będę z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki zlepek naszych czterech dni. A teraz żegnam się z Wami. Już kolejny odcinek to będzie odcinek z Karoliną i to będzie gadka szmatka dotycząca snu dziecka, a w piątek nagrywam gadkę szmatkę z innym gościem i też się nie mogę doczekać, także buziaczki, dziękuję. Pa!